Ten sezon rozrusznika porannego napędza sklep sportowy Sportano. Z kodem ROZRUSZNIK macie pięć procent zniżki do wykorzystania do końca maja na sportano kropka p l. Link macie w opisie. Cześć, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony, rozrusznik poranny. Zaczynamy. Za pięć sekund pierwsze ćwiczenie. W pozycji stojącej będziemy sobie krążyć nadgarstkami, więc będzie bardzo przyjemnie i prosto. Więc po prostu nogi szeroko, mogą być kolana lekko ugięte lub wyprostowane. Krążysz nadgarstkami. Staraj się to robić oczywiście na maksa obszernie i w pełnym zakresie ruchu i z pełną kontrolą, tak żeby ten ruch był okrągły. Tym sposobem rozruszamy nadgarstki, przedramiona, troszeczkę łokcie. Jeśli na przykład na co dzień dużo siedzisz, siedzisz za kierownicą, pracujesz na kompie, no to prawdopodobnie masz te nadgarstki takie dość sztywne, mało mobilne. Pewnie przedramiona też nieszczególnie są wzmocnione, no chyba że oczywiście trenujesz jakieś tam inne rzeczy, to rzecz jasna wiadomo, ale warto sobie to rano rozruszać. Dlatego dzisiaj, w dzisiejszym rozruszniku takie oto ćwiczonko na początek, żeby nie było zbyt ciężko. Przypominam, że w komentarzach sprawdzam obecność. Jak ktoś nie napisze cześć, jestem obecny, to w ogóle ten rozrusznik się nie liczy, nie będzie żadnych efektów, więc napisz koniecznie komentarz i zostaw kciuk w górę, dobra? Taka jest między nami umowa, pamiętaj o tym. Dobra, mamy to zrobione i teraz co? Przejdziemy sobie do łokci, więc dalej będzie prosto i dalej będzie przyjemnie. Tym razem mamy krążyć tylko przed ramionami, czyli ruch wynika tylko z pracy łokcia. Zobaczymy, czy to dobrze pójdzie, czy czasem nie będziesz kombinować ramionami i tak dalej. Ręce w bok i teraz tylko łokcie, co? Znaczy tylko ruch jest w łokciu, nie łokieć krąży, bo łokieć jest tutaj w miejscu, ale ruch odbywa się w łokciu, a ty krążysz przed ramionami. Więc skup się na tym, łokcie w miejscu całkowicie, nie majdaj nimi na boki i krążymy. Trzy w jedną, trzy w drugą. Wiadomo, skupiamy się po prostu na tej kończynie górnej. Bardzo często w rozrusznikach jest kręgosłup, są biodra, tylna taśma i tak dalej, a tych ramion, łokci jest zwykle po, maco-, po macoszemu sobie je traktuję. A dlaczego mają być traktowane po macoszemu, jak można również je rozruszać? Dlatego dzisiaj właśnie taki plan. Jeszcze dwadzieścia sekund.
dziesięć, dziesięć jeszcze. I krążysz sobie, nie ziewaj, pewnie już ci się nudzi, bo jest za prosto. Spokojnie, zaraz coś podkręcimy tempo, dobra? <laughs> Teraz przejdziemy sobie do klęku i dalej będziemy mieli ramiona. W ogóle cały odcinek jest poświęcony ramionom, ale teraz będziemy robić ruch już, patrz, były nadgarstki, łokcie, teraz mamy staw ramienny. Więc w klęku prostym, z napiętymi pośladkami będziemy robić taki świecznik, czyli podno, napinam pośladki, brzuch, unoszę łokcie i teraz rotacja, wyciskanie nad głowę, powrót łokciem w dół, rotacja. I tak na zmianę, rotacja wewnętrzna, zewnętrzna, razem z wyprostem ramion do góry. Tym sposobem wzmacniamy i aktywizujemy stożki rotatorów, działają sobie cała obręcz barkowa, łopatki, więc pięknie sobie wszystko rozruszamy. No tak, no w tym odcinku mamy akcent na obręcz barkową. No i taki jest plan. Troszeczkę inaczej. Daj znać, czy fajnie. No ale zresztą, no cóż, ja wiem, że ci to jest potrzebne, więc nawet jak powiesz nie fajnie, to i tak wiemy, że to się przyda, prawda? To jest tylko pięć minut, tu się nie da nic zepsuć. Tu musi być, tak naprawdę są same korzyści. A ćwiczenia są raczej proste, więc każdy da radę, ale tu głównie chodzi o wyrabianie w sobie nawyku, żeby coś robić, a nie tam, że masz zryw, porobisz coś chwilę, a później o miesiąc przerwy, bo coś tam. Nie, pięć minut każdy znajdzie, co nie? Dobra, mamy, minuta minęła i teraz zobacz, teraz będzie ciekawiej. Bo teraz będziemy sobie siedzieć w siadzie. No ejku, nawet ci nie opiszę tego ćwiczenia. Zobacz, co trzeba zrobić. Więc te stawy ramienne, które żeśmy przed chwilą mobilizowali, no to teraz pięknie nam muszą się odwdzięczyć. Więc wypychamy bioderka z jedną nogą prostą, zmieniamy nogi, wypychamy. Oj, tutaj się nakombinujesz. No przypatrz się, jak to trzeba zrobić i powtarzaj. Biodra jak najwyżej, ręka podporowa prosta, ale do pań słówko, żeby nie mieć łokcia w przeproście, więc jak masz przeprosty, to lekko ugnij łokieć. A panowie raczej przeprostów nie, nie mają, tak to jakoś się poukładało anatomicznie. No i nogi na zmianę prostujemy. Ta ręka, która się podpiera, to po tej stronie noga jest ugięta. Tyle, jeśli chodzi o podpowiedzi. No i na zmianę. Oj, tu będzie fajnie, więc tutaj już popracują, obręcz barkowa popracuje mocno, po, pracują pośladki fajnie. Bardzo wielopłaszczyznowe ćwiczenie mobility. Myślę, że już co niektórych tutaj zmęczy i mieli łatwo, a teraz mają trudno i, i, i teraz wzdychają. <laughs> Taki jestem. Taki jestem nie okropny dla was. Dobra, trzy, dwa, jeden. Zuch dziewczyna, zuch chłopak. Pięknie. I, i na koniec pośladki. Znasz to ćwiczenie, bo już było. Wypchnięte biodra i prostujemy. Raz jedną, raz drugą nogę, ale tyłek nie opada ani na sekundę, ok? Więc jeszcze te poślady trzeba powzmacniać. Kładź się na plecy i jadymy z tym.
Prostujesz jedną nogę, odkładasz. Prostujesz drugą, odkładasz. Biodra nie opadają. Skupiasz się na pośladku. Brzuch napięty. Nie wypychaj brzucha do góry. To nie tak ma być, że brzuch jest wypchnięty, a miednica jest dalej w przodopochyleniu. Czyli masz wygięty tyłek, znaczy wygięte lędźwia, tylko lekko nawet podwiń tą miednicę pod siebie. Dzięki temu ten pośladek się napnie na sto procent, jeśli miednicę lekko podwiniesz i prostuj raz lewą, raz prawą, lewą, prawą. I przytrzymuj. Nie śpieszymy się. Biodro nie opada przez całą minutę, tyłek nie dotknie podłoża. Pośladki będą pracować, ale tak, mają pracować. O to nam właśnie chodzi. Jeszcze chwilę, wytrzymaj osiemnaście sekund, wytrzymaj. Za chwilę przypominam, po tym odcinku koniecznie zostaw komentarz z obecnością, bo inaczej nie będzie zaliczone i nie będzie efektów. Mówię Ci. A ja dziękuję, bo jest dzisiaj już czwartek, a Ty jesteś, więc bądź jeszcze jutro, a w weekend odpal dowolny film. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.
Sponsorem rozrusznika porannego był sklep sportowy Sportano kropka p l. Sportano, ruszaj po więcej.